BE MY GUEST 2022, ice Kraków, Kraków 5020, a ze mną HiltonBaliceTeam. Dwie głowy HiltonBaliceTeam, czyli Kaja Wachowska, General Manager Hilton Garden Inn Kraków Airport i Grzegorz Gogola, prezes spółki. Moi drodzy, dzień dobry.
Dwugłowy smok.
Dwugłowy smok. Moi drodzy, moje pytanie do Was dzisiaj jest takie, bo jesteście z nami w roli ambasadorów nowej gościnności, jako wsparcie dla naszych uczniów, dla wydarzenia. Chciałem Was zapytać, jaką Wy widzicie albo jaką Wy wnosicie dzisiaj wartość dla uczestników tego wydarzenia, dla potencjalnych nowych uczestników tego wydarzenia albo w ogóle dla rynku hospitality.
Ja się generalnie bardzo cieszę, że jesteśmy tu dzisiaj i też nie wyobrażam sobie, żeby nas miało tu dzisiaj nie być, dlatego że Hotelmania od samego początku jest nam bardzo bliska. Dlaczego? Właśnie ze względu na nasze wartości, czyli to, co usłyszeliśmy od Was na początku, co chcecie robić w polskim hotelarstwie, że chcecie w nim trochę namieszać. Nam się to po prostu spodobało od razu i stwierdziliśmy, że wchodzimy w to, a jak w coś wchodzimy, to na poważnie. Dlatego tu dzisiaj jesteśmy i też to, jak prowadzimy nasz hotel, my naszą całą politykę prowadzimy w kierunku ludzi. Przede wszystkim właśnie tych młodych ludzi, którzy dopiero stawiają pierwsze kroki w hotelarstwie, więc tak samo bardzo nam się podoba to, co robicie wy jako Hotelmania, to, co dzisiaj obserwujemy na tej konferencji i to, że możemy dzisiaj poznać twarzą w twarz te wszystkie osoby, do których przez cały ostatni rok mówiliśmy pewnie z filmów, z podcastów, z waszego Facebooka, Instagrama, LinkedIna. Dzisiaj mamy możliwość poznać wszystkich na żywo i zaczerpnąć też inspiracji, przede wszystkim z tych prelekcji, które dzisiaj mamy okazję oglądać oraz młodzieży, której mamy okazję słuchać w takich bezpośrednich rozmowach, więc dziękujemy i bardzo się cieszę.
My dziękujemy. My bardzo dziękujemy, że jesteście z nami, Grzegorz.
Ja nie wiem, co mam już powiedzieć. Kaja już chyba powiedziała wszystko. Tak jak powiedziała właśnie Kaja, mogę tylko powtórzyć, że no nie mogło być tego wydarzenia bez nas. Bardzo chcemy brać czynny udział w rozwoju młodzieży w branży hotelowej. Także jesteśmy, możesz zawsze na nas liczyć, jesteśmy z wami i naprawdę podziwiamy ten event, bo jest wspaniały.
A my jeszcze raz dziękujemy Wam za to, że ugościliście potężną grupę z Olsztyna, bo jest u Was dzisiaj prawie 70 uczniów i nauczycieli, nauczycielek, które są bardzo aktywne i to taka bardzo mocna szkoła. Fajnie, że akurat jest u Was, cieszymy się. Słuchajcie, jak oceniacie organizację wydarzenia w ogóle?
Naprawdę miejsce w ogóle, jeżeli chodzi o ICE w Krakowie, no to jest miejsce, które zachęca do organizowania konferencji. Bardzo profesjonalne wystąpienia uczestników, świetne przygotowanie, bardzo dużo ciekawej wiedzy, którą można usłyszeć od prelegentów ze sceny. Myślę, że młodzież jest zainteresowana przede wszystkim o poziomie wystąpień uczestników którzy są na najwyższym poziomie moim zdaniem.
Super. Kaja?
To, co ja widzę, to przede wszystkim taka nowa energia, która ma miejsce na tej scenie. My też jako stali bywalcy wielu konferencji branżowych widzimy tutaj taki powiew świeżości właśnie tego nowego pokolenia i myślę, że jest to konferencja, którą na stałe hotelarze powinni sobie wpisać w swoje kalendarze i poznać trochę to hotelarstwo właśnie od zupełnie nowej strony, innej strony, od tego nowego nurtu, który nawet nie tyle co do nas idzie, ale już do nas przyszedł, więc myślę, że warto tu być i mam nadzieję, że za rok będziemy mieć tu też większą konkurencję pracodawców, bo mamy tutaj prawie pół tysiąca młodych ludzi, którzy myślą o hotelarstwie, chcą w nim pracować, więc oni tu są dzisiaj.
Dokładnie tak.
Gdzie wy jesteście?
Hotelarzy bardzo często można usłyszeć podczas branżowych spotkań, podczas konferencji hotelowych, że brakuje młodych ludzi. Właśnie, oni tutaj są, oni chcą pracować w hotelarstwie, oni chcą się rozwijać, chcą dotknąć tego prawdziwego hotelarstwa. Dlatego też my tutaj jesteśmy po to, żeby im to pokazać.
Słuchajcie, prawie odpowiedzieliście na pytanie, które chciałem wam zadać, czyli komu zarekomendowalibyście uczestnictwo w przyszłym roku, bo wnioskuję, że tak, z tego co powiedzieliście, więc nieskromnie pytam komu, bo planujemy i będziemy komunikować przyszłą edycję już od listopada.
Znaczy, no, na pewno uczniowie, osoby, które chciałyby wiązać swoje plany, swoją karierę z branżą hotelową, no to nie wyobrażam sobie, żeby ich tutaj nie było. To jest świetny event, chyba pierwszy taki w Polsce organizowany, żeby to było dedykowane właśnie dla młodzieży, do osób, które chcą pracować w naszej branży.
Pierwszy.
No i oczywiście ten event powinien być dedykowany także dla przyszłych pracodawców, żeby zmeczować te dwa obszary między właśnie pracodawcą a potencjalnym pracownikiem i pokazać im te dobre praktyki, zachęcić ich, pokazać, że to jest fajne, hotelarstwo jest fajne, warto tutaj pracować, można się rozwijać, można poznać ciekawych ludzi i łączyć jeszcze przyjemne z pożytecznym, jak można było okazję usłyszeć ze sceny podróżowania. Co jest to, że w hotel to nie tylko przyjmujemy gości, ale bardzo często mamy też możliwość uczestniczenia w programach sieciowych, hoteli sieciowych, na przykład w hotelu Hilton mamy możliwość podróżowania po świecie za bardzo atrakcyjnych stawkach.